Siema, z tej strony Żółty, a dzisiaj zrobię coś, co zawsze chciałem zrobić, czyli pokazać wam, ile tak naprawdę wydałem na World of Tanks i czy było warto. <laughs> Ja już znam wynik, jaki pozyskałem, kupując różnorakie rzeczy w całym World of Tanks i słuchajcie, mam tutaj ładny sobie folderek i wam zaraz go tutaj pokażę oczywiście, w którym to właśnie są pokazane między innymi takie rzeczy jak chociażby na przykład to, czy kupowałem czołgi premium za złoto, chociażby na przykład, czy powiedzmy sobie czołgi premium za hajs zwykły, coś tego typu. Czy na przykład również ile golda kiedykolwiek kupowałem, czołgi za golda ze skrzynek świątecznych, dni premium, skrzynki jakie kupowałem z zeszłego roku, czyli 19 jeszcze 18, bo również kupowałem kody CD Action oraz sam Twitch Prime. <laughs> I kurde, muszę wam powiedzieć, że jestem trochę w szoku, ponieważ zacznijmy może od tego, że jest coś takiego na World of Tanks, stronka World of Tanks oczywiście, jeżeli się zalogujecie, jak ja teraz, o, oczywiście przed chwilą byłem zalogowany, ale trzeba jeszcze raz kliknąć, o, mamy logowanie piękne. Wchodzicie w tą strzałkę tutaj koło swojego niku, no i macie zarządzanie kontem. Tutaj tych kilka rzeczy w zamarze, żebyście nie widzieli oczywiście, ale na samym dole, po angielsku ja osobiście mam, ale tutaj jest faktury, jeżeli to przetłumaczę na polski, faktury, dokładnie mamy tutaj faktury. Klikamy zobacz faktury. Zalogowaliśmy się, mam tutaj wszystkie rzeczy, chociażby takie jak na przykład właśnie numer referencyjny i ilość waluta. I nas najbardziej właśnie będzie interesować ilość. Zgaduję, że ten numer referencyjny z datą Wam zamarzę raczej, ale ta ilość, no jak widzicie, ona się nie kończy na tym jednym pasku, ją można przewijać i przewijać cały czas i uwierzcie mi, że tego jest aż za dużo. Ale nie będę Was suchymi danymi tutaj zanudzać. Przejdziemy sobie do WOTA i pokrótce Wam opowiem, jakie pojazdy tutaj, jakie mam. Zaznaczyłem sobie wszystkie właśnie tutaj tą szarfą i chociażby takie PZ-ciki i tak dalej również tutaj wliczałem. Tak więc chociażby taki PZ, którego kupiłem za 900 golda, czy Gross Tractor, którego zakupiłem za 50 zł, czy chociażby nawet Canonena, którego kupiłem w zestawie za 150 parę złotych, KW5, który był na przecenie, jeszcze pamiętam IS-3A, który był mega drogim pojazdem, czy niedawno dodany ISU 152K. Wszystkie te pojazdy, które tutaj widzicie, włącznie z chociażby takim TS5, który był w maratonie, co prawda, ale liczę go, ile zrobiłem, ile kupiłem dokładnie tych kolejnych poziomów, żeby właśnie zdobyć ten pojazd. Z tego co pamiętam, w TS5 było ich chyba 3, Panharda całego w ogóle kupiłem, nic, żaden poziom kompletnie nie zrobiłem, kupiłem go od razu, więc to mnie kosztowało dużo, bo 250 zł, tak więc niektórzy mogą pomyśleć, że EBR jest praktycznie najdroższym pojazdem, jaki kupiłem na swoim koncie, a nie, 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 ponieważ są tutaj jeszcze droższe czołgi.
Chociażby na przykład, albo w sumie wiecie co, nie będę tego opowiadać w ogóle, czemu tu jest obiekt 430, won mi stąd. Na pewno czołgi, które chciałbym w tym filmie wyróżnić, to na pewno jest właśnie T28 F30, którego kupiłem za, co prawda, tam nie jakoś super mega dużo, bo 80 zł. No co prawda niektórzy powiedzą 80 zł na premkę czwartego tieru, ale uwierzcie mi, że ta premka to jest mocarz na czwartych tierach niesamowity. Mogę nawet powiedzieć, że jest on to jest taka czołówka niczym Hetzer na właśnie czwartym tierze, więc naprawdę mega pojazd. Co jeszcze Wam tutaj mogę powiedzieć? Rekordowo niska cena KW5, która co prawda jest reliktem przeszłości niesamowitym, ale kosztowała mnie tylko około 80 zł. Rzecz jasna, dokładnych danych, ile co, jaki pojazd kosztował, nie pamiętam. I co dziwne, policzyłem sobie sam tak for fun, ile wydałem na właśnie czołgi, ile wydałem na dni premium, na golda i tak dalej. I wyszło mi mniej, aniżeli to, ile wydałem na właśnie stronie Wota pokazującej te faktury, co jest najciekawsze. A co jeszcze ciekawsze, muszę jedną rzecz dodać odnośnie faktur w World of Tanks, bo nie wszystko mi tam naliczało, o dziwo, ale do tego przejdziemy później. Słuchajcie, co jeszcze tutaj można na pewno powiedzieć, to jak już wcześniej mówiłem, IS-3, który był rekordowo drogi, coś około 180 czy 190 zł, ale jest to na tyle dobra maszyna, że nie dziwi mnie, że tak drogi był. Zresztą w podobnej cenie był Defender, który również na swoje czasy, zresztą w dzisiejszych czasach jest bardzo fajną maszynką. Jako unikat na pewno Su-85L, którego naprawdę nie pamiętam, jak ja go kupiłem, czy on był po prostu w sklepie premium i tak sobie go kupiłem, ale jeżeli tak rzeczywiście było, to naprawdę za jakieś krocie go musiałem kupić, bo ten pojazd był po prostu perełką kolekcjonerską niesamowitą. Z takich jeszcze innych rzeczy na przykład mamy tutaj M22 Locusta, który został przeze mnie kupiony w magazynie CD Action za 16 zł, więc tak naprawdę można powiedzieć, że jest to jeden z najtańszych czołgów, jaki kiedykolwiek kupiłem, ponieważ kosztował mnie tylko 16 ziko. Dosłownie tyle samo co PZS 35 739, który też mnie tyle samo kosztował, ponieważ był on w kodach od CD Action. Z innych jeszcze takich perełek, tak samo można powiedzieć o FCM-ie czy Excelsiorze, czyli chyba piątka najtańsza, bo tylko za 16 zł, tak więc no, co prawda pojazd nie jest jakiś super mega, ale ciekawe, nie? Ciekawe. Jest nasz AMX TDC, który kiedyś był uważany za mega OP pojazd, więc go kupiłem bez żadnej promocji za tam 7450 golda. Jest jeszcze właśnie Borusakue, mój ulubiony, znaczy ulubiony, bardzo fajny pojazd, który chyba zrobiłem na nim 7 etapów, więc 3 etapy musiałem dokupić, więc mamy kolejne 75 ziko. Nie będę oczywiście po kolei tych pojazdów Wam tutaj omawiać, ile wydałem na nie, bo to ten pojazd naprawdę strasznie długo by trwał. Ten pojazd, ten film by strasznie długo trwał. Mamy tutaj takie jeszcze perełki kolekcjonerskie, jak właśnie typ 62, którego kupiłem na promocji z Twitch Prime'a, więc kosztował mi jakieś śmieszne 60 zł w ogóle. Tak samo M41D, który również chyba coś około 80 zł Takie shity nawet tutaj mam jak typa 5.9 Pattona, który jest niesamowitym shitem i kupiłem go tylko dla beki za tam pełną kwotę chyba 7000 sztuk złota. No naprawdę tak samo, o tutaj Progetto mamy, niektórzy by mogli powiedzieć jak Progetto, no a tak Progetto, bo z maratonie zrobiłem tylko 8 poziomów, a 2 sobie dokupiłem. I jeszcze inne pojazdy, które widzicie, tutaj są również premki, jak na przykład Turan 3 Prototypus, PZ3 Aufs K czy Hydrostat. Te dwa jak 3 Prototypus czy na przykład PZ3K są to pojazdy ze skrzynek, które same mi wydropiły, więc ich tutaj w ogóle nie liczę. Tak samo jak PZ2 Aufs D, który był prezentem, a taki PZ, nie MK, PZ38H był przeze mnie kupiony za golda z paczek świątecznych, tak więc jego również nie wliczałem w to wszystko, ponieważ już wliczyłem to w cenę samych paczek. No a z takich jeszcze innych perełek to na pewno BTSV, którego kupiłem, co prawda za kredyty, ale chcę się pochwalić, 14 milionów kredytów wydanych na BTSV, a czy przepłaciłem? No może tyćkę przepłaciłem. A jeszcze z takich innych fajnych pojazdów na pewno KW222. Kiedyś czołg praktycznie za darmo do zdobycia, ja musiałem za niego wybulić około 80 zł. No i chyba mój ulubiony czołg premium 8 tieru z tym fajnym maskowaniem obieg 703 wersja druga. Wow. Wow, naprawdę czołg, którego... Jezu, jak się go robiło? Jego chyba można było po prostu... Nie, jego z paczek świątecznych można było zdobyć, dlatego nie jest zaznaczony jako podstawowy. Dokładnie. Z paczek świątecznych główna nagroda, która jest mega, mega kozacka moim zdaniem. Co my tu mamy? Su-85L, no oczywiście 260 i Ebole to są czołgi, których nie można kupić w żaden sposób, chociaż z tego co ja wiem, da się je kupować rzeczywiście, żeby nam jacyś tam inni gracze robili misje osobiste, ale wiecie co? Jak można być tak głupim, żeby oddawać swoje pasy do konta jakiemuś nieznanemu nam w ogóle kolesiowi, żeby robił nam misje osobiste i tak naprawdę nie mamy 100% pewności, że on to nam zrobi, a poza tym bulimy za coś, co sami jesteśmy w stanie zrobić. Co prawda zajmie nam to pewnie trochę dłużej, ale satysfakcja z wygranej jest fajna, więc nie wiem, jak dla mnie to jest totalny idiotyzm, ale wracając do samych czołgów, Su-76L jest perełką kolekcjonerską również, którą kupiłem na czarnym rynku za około bodajże 15 tysięcy sztuk złota, jeżeli się nie mylę, z tego co pamiętam. No zresztą film do tej akcji, jak mi dali Su-76L, raczej zamiast Su dali mi inny czołg, bo im się pomyliło, macie w opisie, jeżeli nie zapomnę. I co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Jakieś takie perełki. O, King Tiger C, jest to właśnie czołg z Twitch Prime'a, a Twitch Prime'a posiadam od samego początku, więc do naszego budżetu na pewno można dodać 525 ziko, tak więc już pewną sumkę tutaj mamy. Z innych jeszcze czołgów to chyba już nic takiego ciekawego nie ma. Raczej są ciekawe czołgi, jak na przykład 1357, który dostałem od jednego z Was, czyli od widzów. CDA 105 chyba również od jednego z Was dostałem, takiego Lewka na przykład dostałem w ramach urodzin, chyba z 4 lata temu od mojego kumpla serdecznego Centuriona Ra kupiłem na kalendarzu adwentowym za golda ze skrzynek, więc ich tak bardzo tutaj nie liczyłem. Trzeba by w sumie zrobić film odnośnie tego, ile niby jest moje konto warte. To by było równie ciekawe. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego przeliczyć, ile moje konto w World of Tanks jest warte z tymi wszystkimi czołgami premium, chociażby na przykład, bo jest to, no myślę, dość ciekawa kwestia i chyba, nie chyba, tylko na pewno najdroższy czołg, jaki posiadam w swoim garażu, jest to właśnie typ 59 w wersji złotej, tak zwanej gold, za 51 tysięcy sztuk złota, ale tego golda nie liczę, rzecz jasna, ponieważ był to gold z właśnie skrzynek świątecznych. Co prawda golda tam dokupywałem w pewnym momencie, ale to tam przejdziemy do tego za chwilę. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie czołgi. Mamy STRV S1, którego pamiętam, że dostałem od widza na pewno, więc tych czołgów generalnie, które ja sam jakkolwiek kupiłem, mamy 40, około 45, rzecz jasna, nie, trochę mniej, bo tu jeszcze UDES jest, około 44 czołgów tutaj jest, które kupiłem samemu. I teraz słuchajcie, powiem Wam tak, mam tutaj pokazaną właśnie listę z czołgów premium, które kupiłem za samego golda, czy to na przecenie, czy to bez przeceny, wydałem około plus minus 50 tysięcy sztuk złota. <laughs> Co jest po prostu wow, mega. <laughs> Mega głupie, zacznijmy od tego, bo to jest gra free to play. A przeliczając to dzisiaj na złotówki, wychodzi nam około 660 zł. Te 660 zł na same czołgi premium za golda. A czołgi, które kupowałem tak o, po prostu za złotówki, a nie używając za to golda, wydałem na to 2,5 tysiąca złotych. <laughs> Ho, jest to dużo. Jest to dużo, naprawdę nie spodziewałbym się nigdy, że w moim garażu zawita tyle czołgów wartych już samych ponad 3000 złotych. A dodajmy do tego fakt, że samego golda kupiłem około 30 tysięcy sztuk od samego początku, co daje nam około 400 złotych. Tak więc już nam się zbiera prawie 4000 złotych, a to nie jest koniec, ponieważ uwaga, za konto premium, które co najmniej na pewno pamiętam, że na pewno co najmniej rok kupowałem konta premium, łącznie, oczywiście nie jednorazowo, tylko łącznie, no to mamy już 320 zł kolejnych, <laughs> tak więc zbiera nam się już naprawdę fajna wypłata albo jakiś taki rzęch, czy tam 46 do driftowania, tak więc robi się ciekawie. I chyba temat, który najbardziej trapi Was wszystkich, czyli skrzynki. Skrzynki, skrzyneczki najukochańsze. Słuchajcie, za rok 2018 na skrzynki wydałem 820 zł, co jest <laughs> w ogóle wow. Ale <laughs> rok 2019 to był wydatek na skrzynki rzędu 1460 zł. Tak więc można powiedzieć, że prawie dwa razy więcej. Tak więc razem za same skrzynki <laughs> wydałem 2280 zł.
Czy wy wiecie w ogóle, co można zrobić z takimi pieniędzmi? 2280 zł. Przez to można mieć tyle Tigerków. Można zrobić fajny remont pokoju. Czołgi z CD Action teraz omówię. Były ich 4, już wam ich pokazałem. Łącznie z CD Action wydałem 64 zł, ale to co prawda się opłacało, bo mamy fajne czołgi jak PZ, czy chociażby FCM-a, czy Excelsiora, więc 64 ziko za takie czołgi to tam akurat nie jest dużo. I jak już sam wspomniałem na samym początku, Twitch Prime, za którego jestem od początku i który właśnie był wydatkiem rzędu 525 zł, o ile się nie mylę, bo mogę się mylić w przypadku Twitch Prime'a. I teraz uwaga, mam zapisane, że na wszystko w World of Tanks, osobiście licząc, wydałem 6750 zł. I co najciekawsze, jest to błędna liczba. Jest to o tyle błędna liczba, ponieważ w fakturkach, w fakturze World of Tanks, tak jak tutaj Wam wszystko to pokazywałem, wraz z Nightersem, któremu naprawdę bardzo dziękuję, który mi pomógł właśnie liczyć to wszystko, ile wydałem na tego WOTA, policzyliśmy taką sumę, że przekroczyła ona koszt mojego samochodu obecnego. <laughs> I to przekroczyła może nie jakoś sporo, ale uwierzcie mi, że 8715 zł i 75 groszy to jest już rzeczywiście duża mamona. I nie każda świnka skarbonka to zmieści. Ale to jeszcze nie jest koniec! To jest najbardziej straszne, że to jeszcze nie jest koniec, ponieważ World of Tanks tutaj na tej stronie z fakturkami nie zliczyła chociażby tego, że ja kiedyś kupowałem chociażby Golda do Wota przez PaySafeCarda, czy chociażby najwięcej, gdzie kupowałem, czyli przez SMS-y. Kiedyś nie miałem telefonu na abonament, miałem na kartę i sobie doładowywałem i to było kompletnie nieopłacalne, ale że byłem głupim dzieciakiem i w sumie dalej trochę jestem, to <laughs> na samego Wota śmiem twierdzić, że z tym PaySafeCardem, z SMS-ami, z tym policzonymi wszystkimi fakturkami wydałem co najmniej 10 tysięcy złotych. A wiecie, co jest najgorsze? Że to dalej nie jest koniec. <laughs> To jest najgorsze, że to dalej nie jest koniec. Bo te fakturki te wszystkie najprawdopodobniej, o ile to jest prawda, nie liczy podarunków. Tak więc tego, co ja wydaję chociażby, czy kupując to innym kolegom jakieś czołgi, golda, czy wam widzom z okazji jakichś tam świąt, czy czegokolwiek, jakieś inne skrzyneczki, czy golda. Tak więc na pewno, moim zdaniem, wydałem co najmniej, jak nie więcej, 10 tysięcy polskich złotych w grze free to play, w grze, która jest za darmo.
Mam nadzieję, że mój tata nie ogląda tego filmu, <laughs> bo już chyba nigdy nie wydam nic, żadnej złotówki na tego Wota. <laughs> Ja pierdolę. A jeżeli wy chcecie się pochwalić, ile wydaliście na Wota, czy może pobiliście mój rekord, czyli właśnie te ponad 10 tysięcy na oko, piszcie w komentarzach, ja bardzo chętnie się z wami utożsamiam, przykleję wam serduszko, bo to jednak boli wydawanie pieniędzy na Wota, na grę, która jest darmowa. To troszeczkę boli. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Zostawcie lajka oraz suba, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Zostawcie tutaj dużo lajków, bo to jest 10 tysięcy złotych. No zobaczcie, nawet Skodę Octavię Kombi 1.9 TDI mogę kupić za 10 tysięcy złotych. Suzuki Jimny mogę kupić. Yarisa nawet byłem w stanie kupić. No może tego to nie, ale Subaru Forestera 2.0 za 10 tysięcy mogłem kupić. Coś jeszcze ciekawego? Toyota Corolla hatchback, Matko Boska, Focusa mogłem kupić, Nissana, <laughs> Honda C, no to akurat nie szkoda, ale wow. Jak gdyby nawet Passata 1.9 TDI mogę kupić. Nie, nie, nie wiem nawet, co chcę powiedzieć. Jestem po prostu <laughs> zawiedziony swoją postawą, ile wydałem na grę. Darmową grę. <laughs> Nara.